Sekret piwnicy. Co to było? Co to było? Dziewczynki! Gdzie one są? Gdzie one mogą być? Drzwi od piwnicy! Otwarte! Nikogo tutaj nie ma. Ich też nie ma. One uciekły! Wyłączaj. Mamo! Mamo! O, co się stało? Co się stało? Co się stało, że dziewczynki zniknęły? Nie wiem, gdzie one są. To trzeba dzwonić szybko na policję. No trzeba, trzeba, tylko nie wiem, co ja teraz mam zrobić. Może najpierw... Wiem! Pojedź do szpitala, do Suzy, może tam są. Rzeczywiście, ale tak w środku nocy? Może rzeczywiście nie. Wiem, posiedźmy, może jeszcze gdzieś są. Dobrze. Wiktoria. To jest bardzo dziwne. Pójdę do piwnicy to sprawdzić. Dobrze, zaczekam. Dziewczynki, dziewczynki. <laughs> Nie trzeba było ganiać. Sama by przyszła. Dobra, skarbeczku, przygotuj się. Ha, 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 ha. Już wiedziałem, po całej rodzince, małe zwiały, a to załatwiliśmy. Brawo, dziewczęta. Świetnie. A co ty na to? Pięknie. Jest genialnie. Ha, ha, ha. Dobra.
Co to było? Co to było? Gdzie one są? Mniała! Mniała! O mój Boże! Dzwoni po pogotowie, szybko! Halo, halo, pogotowie, pogotowie. Tak, słucham. Proszę przyjechać na ulicę Petkową 3. Bardzo pilny wypadek. Dobrze, przyjęte. Już jedziemy. Szybko! O Jezu, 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 to nie może być naprawdę! Nie no, że zabrali mi syna, to jeszcze mają odebrać synową. Pogotowie przyjechało. Proszę wchodzić. Już, już. Ach. No to gdzie był ten wypadek? W piwnicy. No to chodźmy tam. Tak. Dobrze. Boże, co to? To już drugi raz w tym samym domu. Czy ktoś tutaj popełnia samobójstwo? Nie, nie wiemy, co tutaj się dzieje. To chyba jakiś nawiedzony dom. No dobrze, nieważne. Cindy, przynieś noże i bardzo dużo ręczników. Chyba nie żyje. Szybko, na co czekasz? Jestem, już jestem. Dobra, trzeba się nią szybko zająć. Mam coś zrobić? Nie, nie trzeba. Dobrze. Dobrze, idziemy? Zaraz, tylko dam strzykawką lek. Już. Nie puszczaj już. Wiktoria.